Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj trzydziestka będzie usuwać skutki burzy. Burza to była nawałnica. No i dmuchawa tutaj już w tym roku nie będzie używana. Mamy rozrzutnik zrzucony. Przyczepa z pszenicy tak samo. Przyczepa nawet wczoraj, rozrzutnik dzisiaj zrzucaliśmy. Dzisiaj będzie trzeba jeszcze maszyny poprzestawiać tutaj. Drela, siewnik będzie tutaj na stałe stać. Tyle pszenicy. I z tamtego roku jeszcze był jęczmień, to na tamtym wsypaliśmy ten z tego roku. O, mogę wam tu teraz w sumie powklejać kilka zdjęć, jak to wczoraj wyglądało. Kto by się spodziewał, że tu fajnie wykosiliśmy, coś tam koło domu, zrzuciliśmy zboże z dmuchawy i kilka minut po zrzuceniu przyszedł taki huragan. Kurczę, przez chwilę to przez okna nawet nic nie było widać. Tam na boisku jest, tam mamy boisko, połamane bramki, gdzieś, gdzie niegdzie dachówki z dachów pospadały, właśnie drzewa powyrywane, schody połamane, bo się drzewo wywaliło. No i dała radę. No i trzydziestka, jak widzicie, ciągnik do wszystkiego. Kurde, tam się znowu coś chmurzy. Ciekawe, czy nic nie przyjdzie dzisiaj. Teraz mają być właśnie takie pogody.
No to trzeba się gałęzi.
Się nie wyjedzie w pole przez tydzień. O, tam pospadały jakieś gałęzie. Bizon rekord, przykryty plandeką. Tu jak widzicie, gałąź.
Dobrze, że to
No i tak te drzewo ciągniemy. Wczoraj na wieczór dużo straży. Nawet wojskowa straż pożarna była. O, tam auto jest, bo nawet internetu nie było. Niestety, bo drzewo przerwało kable.
To drzewo teraz będzie siekierą trzeba porąbać. No troszeczkę nam majs powaliło, ale to i tak nic w porównaniu z polem sąsiada. Tam to jest kurczę powalone. No i słoma. Nasza słoma będzie do presowania i trochę przemokła, to będzie trzeba ją zgrabić. No i jesteśmy za naszą stodołą. No i drzewo leży. No dobra, myślę, że w tym filmie to już wszystko. Nie będę tu więcej przedłużać. Się żegnam. No i cześć. No i teraz te gałęzie tu obcinamy i do kur dajemy. Ale o, znowu coś zaczyna pokropywać. Oby wczoraj też zaczę- zaczęło kropić, a skończyło się wiadomo jak. No to może dzisiaj nic nie będzie.